Dzień dobry, witam na szkoleniu podstawowym z bezpieczeństwa informacji i organizacji w świetle rozporządzenia o ochronie danych osobowych. Jest to szkolenie podstawowe, na którym omówimy sobie kilka podstawowych zasad, które dotyczą Państwa organizacji. Zacznijmy od podstaw, czyli czym są dane osobowe oraz w jaki sposób je możemy zidentyfikować. Tak więc dana osobowa jest zbiorem informacji, które dają nam możliwość identyfikacji osoby. To oznacza na przykład numer telefonu napisany na kartce papieru będzie daną osobową i leżącą na przykład na chodniku. Nie, nie do końca, ze względu na to, że nie jesteśmy w stanie odczytać z tej kartki. Jeżeli na tej kartce będzie podane imię i nazwisko plus numer telefonu, to już mamy do czynienia tutaj z danymi osobowymi. To samo dotyczy adresów mailowych. W przypadku, jeżeli będzie tam napisany adres mailowy, na przykład jan.kowalski@ i nazwa firmy, dana osobowa, ze względu na to, że jesteśmy w stanie zidentyfikować, że ten adres e-mail pochodzi z danej organizacji, a ta osoba prawdopodobnie pracuje w tej organizacji. Inaczej będzie na przykład z adresem e-mail, będzie wyglądał w taki sposób, że będzie to jan.kowalski@ na przykład gmail.com, gdzie nie jesteśmy w stanie określić, kto naprawdę jest posiadaczem tego adresu e-mail. Jeżeli są to duże stopnie ogólności, czy na przykład informacje, które nie pozwalają w szybki sposób doprowadzić nas do tej osoby. Dane osobowe wrażliwe będą to dane, które ujawniają właśnie pochodzenie rasowe, etniczne, poglądy polityczne, przekonania religijne oraz to, co mamy na slajdzie. Co jest tutaj istotne? W przypadku na przykład poglądów politycznych czy pochodzenia rasowego w bardzo łatwy sposób można wpaść w tak zwaną właśnie pułapkę RODO, gdzie na przykład przy połączeniu danej osobowej w formie CV wysłanej osoby widzimy na przykład na zdjęciu osobę pochodzenia w powiązaniu z danymi osobowymi, które określają, co to jest za osoba, i mamy tutaj do czynienia z pewnym, na zdjęciu jesteśmy w stanie na przykład określić, czy jest to osoba wyznania religijnego. Dane wrażliwe możemy przetwarzać tylko w sytuacjach spełniając odpowiednie warunki, to znaczy mamy odpowiednią zgodę osoby na przetwarzanie danych. Przetwarzanie wynika z przepisu prawa, jeżeli dotyczy to właśnie interesów danej osoby. Co to jest w ogóle przetwarzanie danych osobowych? Przetwarzanie danych osobowych jest to zbieranie, utrwalanie, przechowywanie, opracowywanie. Jest to przetrzymywanie w folderach na komputerze, trzymanie dokumentów w naszej szufladzie, gdzie w łatwy sposób możemy do nich sięgnąć i mamy do nich dostęp. Jest to archiwum, do którego mamy klucz i jesteśmy w stanie dotrzeć. Tak więc za każdym razem, gdy występuje jak plik z danymi osobowymi i mamy do niego dostęp, ale nawet nie zaglądaliśmy do niego bardzo dawno temu, to przetwarzamy te dane osobowe. Jeżeli w firmie został nam przydzielony folder, w którym znajdują się dane osobowe, to także jesteśmy odpowiedzialni za przetwarzanie tych danych osobowych. I tutaj uwaga, należy posiadać do tego odpowiednie upoważnienie. No właśnie, tutaj zasady ochrony danych osobowych, czyli w jaki sposób powinniśmy przetwarzać te dane osobowe. Tutaj są na czerwono najważniejsze informacje. To znaczy musimy posiadać cel do przetwarzania danych osobowych. Jest to na przykład cel w postaci zbierania CV, budowania bazy, aby zatrudnić daną osobę. I tutaj wychodzi ten cel zasady celowości.
Zasada legalności, czyli mamy takie prawo ze względu na to, że mamy prawo do zatrudniania osób. Zasada ograniczenia czasowego, która jest kluczowa, to znaczy jeżeli zbieramy dane osobowe, to musimy określić sobie odpowiedni zakres czasu, przez który będziemy przetwarzać te dane osobowe. I powinniśmy to opisać w danym dokumencie, że te dane na przykład będziemy zbierać tylko do celów rekrutacji na przykład na pół roku i po pół roku zostaną te dane usunięte. Zasada merytorycznej poprawności, czyli powinny być dane poprawne. Tutaj w przypadku możemy się spotkać placówka medyczna, gdzie zawsze zostaniemy wylegitymowani, czy jesteśmy daną osobą, ponieważ jest to właśnie ta zasada merytorycznej poprawności. Musimy zapewnić to, że rozmawiamy z konkretną właśnie osobą o tych danych, dopisujemy ją do naszej bazy i przetwarzamy właśnie dane tej osoby. Zasada adekwatności też jest bardzo istotna, to znaczy nie można przetwarzać danych, które nie są nam potrzebne do danego celu, który na przykład wcześniej sobie określiliśmy. Jeżeli jest to cel na przykład rekrutacja, to na początku nie musimy nabierać numerów PESEL, jest to nam niepotrzebne do tego celu, bo są tam potrzebne inne informacje. Tak więc adekwatność, czyli nie zbieramy za dużo, zbieramy tylko i wyłącznie te dane, które są nam potrzebne, minimalizujemy w ten sposób też ewentualne ryzyko. Każda z osób, z których dane przetwarzamy, ma prawo do bycia zapomnianym, to znaczy może żądać zmiany danych u nas w systemie, może także żądać usunięcia tych danych, ale w niektórych wypadkach jest to ograniczone ze względu na to, że na przykład jeżeli dotyczy to księgowości, to jeżeli chodzi o pracowników firm B2B, na umowach B2B nie jesteśmy w stanie usuwać ich danych z baz ze względu na to, że jesteśmy na przykład związani ustawą o rachunkowości do przetrzymywania tych informacji przez 5 lat. Dotyczy to także rekrutacji, gdzie te okresy są nawet dłuższe. Te wszystkie informacje, o których ja wspominam, otrzymają Państwo także w linku do tej prezentacji, w którym będą mogli Państwo prześledzić sobie jeszcze raz dokładnie te informacje, które ja tutaj podaję, więc omawiam tylko i wyłącznie te kluczowe informacje dla Państwa. Privacy Shield jest to nasze dane osobowe nie powinny być wyprowadzane poza Unię Europejską. To oznacza, że nawet jeżeli zbieramy takie informacje, powinniśmy zapewnić do tego, aby ich dane nigdy nie trafiły poza strefę Unii Europejskiej. Co to oznacza, że nie możemy wysłać na przykład informacji na serwery Google'a, nie możemy wysłać informacji na serwery Microsoft, ale uwaga, powstał właśnie Privacy Shield, który, może nie właśnie, to już dawno temu, który umożliwił wymienianie informacji. Oczywiście serwery Microsoftu znajdują się w Unii Europejskiej, posiadają je we Frankfurcie, siedziby mają w Irlandii, ale czasami część rzeczy diagnostycznych na przykład może trafiać także poza strefę, do głównych serwerów w siedzibie Microsoftu w Stanach Zjednoczonych, stąd też właśnie powstały tego typu dodatkowe ułatwienia. Jakie kary administracyjne są za złamanie zasad niezgodności z rozporządzeniem o ochronie danych osobowych? Jest to 10 milionów euro lub 20 milionów euro w zależności od przedsiębiorstwa, jeżeli jest to mniejsze przedsiębiorstwo, to duże przedsiębiorstwo. Jeżeli kara nie mogłaby być dotkliwa dla takiego przedsiębiorstwa, to stosuje się wyznacznik na przykład 2-4% od obrotu ostatniego roku, aby zwiększyć tą sumę. Teraz będzie kilka podstaw. Kim jest administrator danych osobowych? Administrator danych osobowych to osoba lub przedsiębiorstwo, które zapewnia odpowiednie środki techniczne do przetwarzania danych osobowych. Jest odpowiedzialny praktycznie za cały zakres zabezpieczenia informacji w firmie. Powinien testować, powinien sprawdzać, jest za to odpowiedzialny, a później jest rozliczany przez ewentualnie Urząd Ochrony Danych Osobowych. Inspektor Ochrony Danych Osobowych pomaga w takich rzeczach, to znaczy wspiera użytkowników przy na przykład szkoleniach, informuje administratora, monitoruje także przestrzeganie rozporządzenia, udziela na żądanie zaleceń co do skutków osobowych, współpracuje z Urzędem Ochrony Danych Osobowych, pełni funkcję kontaktu. Dla Państwa jest najważniejszym punktem w przypadku, gdy nie wiecie na przykład, co zrobić z danymi osobowymi, a przetwarzacie je, nie jesteście pewni na przykład, czy dobrze przetwarzacie dane i w takim wypadku Inspektor Ochrony Danych Osobowych jest do tego, aby udzielić Państwu odpowiedniej informacji, powiedzieć, w jaki sposób mogliby Państwo przetwarzać to w sposób prawidłowy lub bardziej bezpieczny. Urząd Ochrony Danych Osobowych, tak zwany UODO, jest to organ, sprawdza naruszenia ochrony danych osobowych, wycieki, czy są dobrze przetwarzane dane osobowe. Także sprawuje funkcję edukacji, wypuszczając na przykład poradniki dotyczące ustawodawstwa. ASI, administrator systemu informatycznego, czyli są to tak zwane systemów, czyli nadzorują pracę serwerów, dodają odpowiednie uprawnienia lub kasują, konfigurują komputery, instalują oprogramowanie, tak naprawdę wszystko to, co należy do obowiązków IT. Osoba upoważniona do przetwarzania danych osobowych jest to osoba, która na przykład podpisując umowę o pracę bądź nawiązując kontrakt z naszą firmą, jest upoważniona do tego, aby przetwarzać dane osobowe na podstawie dokumentu. W tym dokumencie powinniśmy zawrzeć, jaki zakres przetwarzania, co może robić, jakie dane może uzyskiwać. Procesor danych osobowych otrzymuje z naszego upoważnienia dostęp do danych osobowych w taki sposób na przykład, aby wykonać dla nas jakiegoś rodzaju usługę. Na przykład najprostszym procesorem danych osobowych będzie firma IT, która świadczy dla Państwa usługę utrzymania poczty w chmurze. Zgoda na przetwarzanie danych osobowych, gdy chcemy przetwarzać dane osobowe czyjeś, musimy mieć na to zgodę. Jeżeli budujemy system, który będzie przetwarzał te dane, powinniśmy mieć zgodę tych osób. Ta zgoda musi być dobrowolna, konkretna, jednoznaczna, wyraźna i świadoma. Jest to także obowiązek informacyjny. W przypadku zbierania danych osobowych, na przykład do celów rekrutacji, powinniśmy zaopatrzyć się w taki obowiązek informacyjny i poinformować, że jeżeli będziemy zbierać do celu na przykład rekrutacji dane osobowe, to informujemy tą osobę, że będziemy je przetwarzać, w jakim celu będziemy je przetwarzać, czyli jaki to będzie czas, jakie to będą dane, kto będzie miał do nich dostęp, że dana osoba ma prawo dostępu do tej treści, może poprawiać, usunąć, przenosić, może także Nie podawać nam tych danych, ale w tym wypadku nie będziemy mogli jej na przykład rekrutować. Polityka kluczy. Podstawowa polityka, którą możemy rozciągnąć i na karty dostępu, i różnego rodzaju klucze, które umożliwiają nam wejście w posiadanie danych osobowych, na przykład do pokoju, w którym znajdują się księgowość. Prowadzona odpowiednia procedura wydawania i przechowywania, zdawania takich kluczy poprzez przyłożenie na przykład karty wejściowej. Zabezpieczenia organizacyjne danych osobowych są to zabezpieczenia, które powodują, że bronimy się przed nieautoryzowanym udostępnieniem danych, utratą danych, uszkodzeniem i udostępnieniem danych. W momencie, jeżeli posiadamy na przykład komputer, powinniśmy także chronić ten komputer. Jeżeli posiadamy teczkę z dokumentami, powinniśmy także chronić tą teczkę z dokumentami. Nie zostawiać jej na przykład w samochodzie, ani w otwartym biurze, ani nie zostawiać swoich plecaków bez kontroli na przykład na peronie. Dotyczy to nie tylko samego budynku, w którym pracujemy, ale dotyczy to naszego całego życia, w którym znajdujemy się i przetwarzamy dane, czyli jesteśmy na przykład posiadaczami właśnie tego komputera, w którym znajdują się te dane osobowe, bądź teczki, które powinniśmy wynieść ze względu na rodzaj i charakter naszej pracy. Polityka, która mówi o tym, że należy zadbać o to, aby żadne dokumenty nie leżały naokoło naszego biurka, które byłyby widoczne dla naszych zasada. Jeżeli odchodzimy od komputera, blokujemy komputer za każdym razem klawiszem skrótowym Microsoft plus L, co powoduje zakrycie ekranu logowania, ale nie kończy naszej pracy. Po przyjściu i po przywróceniu pracy w biurze wpisujemy hasło i ekran się nam odkrywa, a wszystkie dokumenty, które mieliśmy wcześniej otwarte, są dokładnie w tych samych miejscach, więc jest to bardzo ułatwione. Microsoft plus L i odchodzimy od komputera. Wracamy, wpisujemy hasło i mamy to wszystko, co mieliśmy wcześniej. Polityka haseł. My preferujemy już teraz dodatkowo 12 znaków, dodatkowo zabezpieczenie multifaktor, które właśnie teraz wdrażamy dodatkowo w systemach, które przetwarzamy. Oprócz tego, że hasło może być nawet dłuższe, czy będzie krótsze, są tak zwane blokady przed atakami typu na przykład brute force, powodują odpowiednim kilkurazowym błędnym odpytaniu zostanie zablokowane i powiadomiony zostanie administrator bezpieczeństwa. I tutaj na przykład widzimy na tym ekranie, jak szybko możemy złożyć sześcioznakowe. Znakowe hasło w 3 sekundy, składające się z dużych, małych, wielkich liter i symboli. Siedmioznakowe 4 minuty i tak dalej. Zapraszam do tego, abyście się zapoznali z tym. Tak jak wspomnę, otrzymacie tą prezentację także w linku, więc zachęcam do analizy oraz zmiany swoich haseł mocniejsze. Elektronicznych nośników danych. Jeżeli mamy komputer, jest to nasz nośnik danych. Mamy port USB i mamy do niego wpięty dongle USB z danymi, to jest nasz nośnik danych. Jeżeli są to nośniki typu papier, to też są nośniki danych, więc zawsze je zabezpieczamy. Jeżeli są to dokumenty, trzymamy je w zamkniętych szafkach. Jeżeli je wynosimy, to ich pilnujemy. Jeżeli dotyczy to portów USB, nośniki powinny być szyfrowane. Wszystkie komputery powinny być zaszyfrowane. Jest to obowiązek informatyczny administratora systemu z gruntu zaszyfrowane. Co to oznacza? Jeżeli nośnik jest zaszyfrowany, to nie ma takiej opcji, żeby ktoś odszyfrował ten nośnik. Trwałoby to za długo, moc obliczeniowa, która by została na to skierowana, nie wystarczyłaby Aby skrócić ten czas, tak więc każdego nośnika, nawet komputera, oznacza to, że jeżeli nawet zostanie nam skradziony komputer z danymi, które były w środku, nikt nie uzyska do nich danych, a tym samym nie jest to także żaden incydent, który należy zgłaszać, ponieważ nie dochodzi wtedy do naruszenia danych osobowych, ponieważ nikt nie uzyska do tego dostępu, nawet posiadając ten dysk, posiadając warsztat, ze względu na niskie możliwości deszyfracji takiego dysku. Po co chronimy dane? Są to podstawowe rzeczy, takie jak straty finansowe, utrata danych, utrata reputacji, kradzież tożsamości. Jeżeli wyślemy do tych osób, co trzeba, wiadomość e-mail, to także może dojść do naruszenia danych osobowych. Tutaj może być utrata reputacji takiej osoby. Może to być także kradzież tożsamości, jeżeli dane, które wysłaliśmy do nie tych osób, co trzeba, lub straty finansowe, bo poniesiemy przez to jakieś kary, bądź te osoby po prostu stracą jakieś zasoby finansowe. Tu trzeba bardzo uważać. Zachęcam gorąco do dyskusji. Gdybyście mieli pytania, zapraszamy do nas do kontaktu, jesteśmy dla Was dostępni. Gdybyście nie byli pewni, w jaki sposób zabezpieczać się. Weryfikacja. Chodzi o podnoszenie świadomości. Jeżeli ktoś do nas dzwoni, na przykład z numeru telefonu infolinii bankowej, to i tak nie jesteśmy pewni, czy to jest dokładnie ta osoba, która dzwoni z infolinii bankowej, bo dzisiejsza technologia pozwala na podszywanie się pod praktycznie każdy numer telefonu. Na przykład ostatnia sytuacja z Alior Bankiem, który dzwonił dokładnie z numeru infolinii, ale podszywała się firma, która wydobywała po prostu od dane osobowe w taki sposób, aby móc się później zweryfikować na infolinii jako osoba i uzyskać dostęp do środków. Tak samo, czy jesteście w stanie stwierdzić, że informatyk, który do Was zadzwoni, to jest informatyk, który rzeczywiście jest na przykład z naszej firmy? Nie wiecie tego. Możecie to zweryfikować na kilka sposobów. Po pierwsze, możecie odłożyć słuchawkę, tak samo jak jeżeli dzwoni do Was bank. Sami skontaktujecie się z firmą, oddzwonicie, dzwonicie wtedy na odpowiedni numer tej firmy bądź banku i już wtedy wiecie, że dodzwonicie się na pewno do tego. Jeżeli ktoś do Was dzwoni, nie podajemy nigdy żadnych danych. Jeżeli chce jakieś dane, prosimy, dziękujemy takiej osobie, odkładamy słuchawkę, kontaktujemy się sami z infolinią i dopiero wtedy podajemy dane, aby się zweryfikować. To jest jedyna słuszna metoda. Drugą słuszną metodą jest także poproszenie o adres mailowy bądź poproszenie o wiadomość mailową, gdzie niech ta osoba po prostu prześle odpowiednie informacje, pytania. Wtedy jesteśmy w stanie zweryfikować, czy to jest chociażby domena instytucji, z którą mamy się skontaktować. Jakie metody stosuje przestępczość zorganizowana, czyli scam, phishing, socjotechnika, perswazja, programowanie internet? Jeżeli to wszystko razem, czyli socjotechnikę, perswazję i phishing, no to mamy tutaj gotowy przepis na włamanie. To znaczy na przykład wysyłamy adres mailowy, link z podrobioną stroną internetową banku, Państwo próbują się zalogować, zawieramy tam jakąś informację, że musicie się szybko zweryfikować, otrzymujemy dane, proste scenariusze, polegamy na wzbudzeniu zaufania, wykorzystujemy to zaufanie do wyłudzenia. Mogą przybierać różne formy, czyli od bezpośredniego kontaktu poprzez właśnie wysyłanie maili, czyli zadzwoni na przykład do Państwa osoba, która podaje się za pracownika firmy IT I powie, że musi szybko uzyskać dostęp do waszego komputera i musicie odpalić na tym komputerze odpowiednie oprogramowanie. Co wtedy? W jaki sposób się bronić? No przede wszystkim, jeżeli nie był zamówiony żaden serwis, to w żadnym wypadku nie dawać żadnego dostępu i oddzwonić po prostu do firmy IT. To samo dotyczy banku czy każdej innej instytucji. Jest to jedyna możliwa metoda. Tutaj zachęcam do zadawania także pytań. Phishing to po prostu łowienie, mamy podejrzane maile, budujemy linka, który przekierowuje nas na fałszywą stronę, tam my podajemy odpowiednie dane i odpowiedni zespół po stronie atakującego wyciąga nasze informacje. Tutaj na przykład OLX, gdzie bardzo często wystawiając produkt na platformie OLX, jesteśmy od razu atakowani w platformie WhatsApp do kontaktu, który chce kupić od nas produkt, ale aby go zakupić, to my musimy zalogować się na stronę, żeby wysłać mu ten produkt, ponieważ ta osoba korzysta z jakiejś platformy wysyłkowej, gdzie musimy podać własne dane karty i zweryfikować tę kartę płatniczą. Oznacza to tylko jedno, że po wpisaniu tych danych po prostu stracimy środki, dlatego nigdy nie wychodzimy spoza platform sprzedażowych. Jeżeli ktoś do nas dzwoni, to nie podajemy żadnych danych, tylko oddzwaniamy i na własną rękę weryfikujemy, bądź po prostu prosimy o kontakt mailowy, aby zweryfikować, czy naprawdę to wszystko, o czym druga strona mówi, jest prawdą. Dlaczego jest prawdopodobne? Jest to po prostu wyłudzenie informacji gospodarczej, może to być na przykład wstrzymanie działalności konkurenta, uzyskanie danych na temat cen, przetargów, informacje o klientach, może to być po prostu kradzież finansowa czy podważenie zaufania. Metod jest dużo. Na czym polega zabezpieczanie danych osobowych i w ogóle danych informacyjnych naszych firm? Oczywiście jest to szkolenie kadry, uświadamianie zagrożeń, wyznaczanie zasad dostępu, czyli procedur także informatycznych i głównie teraz informatycznych, które same są sterowane, nie pozwalają nam na przykład na utworzenie prostego hasła oraz monitorowanie całej struktury informatycznej. Teraz kilka przykładów pytań, które będziecie mogli spotkać na egzaminie. Te pytania to, czy sam numer telefonu to dana osobowa? Nie, to nie jest dana osobowa. Bo czy adres e-mail to dana osobowa? Tu proszę cofnąć się do samego początku, omawialiśmy to na starcie. To samo drugie pytanie, zdjęcie i wizerunek osoby fizycznej, czy to dana osobowa wrażliwa? Tu też zachęcam do cofnięcia się do pierwszych kilku slajdów. Oraz administrator to osoba pełniąca nadzór nad przestrzeganiem zasad ochrony danych osobowych w organizacji. Tu od razu uproszczę, tak, to administrator danych osobowych to osoba pełniąca nadzór nad przestrzeganiem zasad. Gdzie zgłaszamy w przypadku incydentu ochrony danych osobowych? Bardzo ważne i proszę sobie to zapamiętać, że zawsze zgłaszamy to do przełożonego oraz inspektora ochrony danych osobowych. Na dzisiaj to już wszystko. Na pewno spotkamy się na kolejnym szkoleniu. Zapraszamy i dziękujemy za uwagę.